Witaj, oto przesłanie dla Ciebie na najbliższe 24 godziny. Nieważne kiedy to oglądasz, bo z perspektywy wszechświata, aniołów, czas nie istnieje. Także ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Najpierw sprawdzę energię tego czasu za pomocą numeru anielskiego, później zobaczę, co może Cię dziś czekać, a na samym końcu wylosuję afirmację słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. A teraz poproszę o przesłanie, energia następnych 24 godzin dla wszystkich oglądających. Ciekawe. Ostatnio ta karta w przesłaniach pojawia się bardzo często. Jest to numer anielski 2020. Więzy, relacje. Więc tego typu tematy dzisiaj będą najważniejsze. Czy to więzy rodzinne, czy relacje miłosne, przyjacielskie, a mogą, przepraszam, też być relacje biznesowe. Tutaj przy tej karcie akurat na ten czas widzę taki obraz wewnętrznym okiem takiego sznura. I jest ich kilka. Jeden jest bardzo gruby, mocny, z dobrego materiału, inne trochę słabsze, inne dużo bardziej. Także będziesz się zastanawiać, które więzy są mocne, dlaczego, czy chcesz, żeby były mocne, a może chcesz rozluźnić te relacje albo w ogóle z nich zrezygnować. Albo też będą rozważania na temat tego, jak zacieśnić więzy z kimś albo z jakimiś osobami, jak to zrobić, jak bardziej się połączyć, czy to w związku, czy w biznesie. Tutaj dla każdego to już będzie inaczej, bo to jest czytanie kolektywne. Dobrze, mamy numer anielski 2020 i teraz za chwilkę zobaczę, co idzie w Twoją stronę dzisiaj, co się może wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie znajdziesz też do mnie maila. Jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość.
A teraz co dziś może Cię czekać? Okej, ciekawe. Ciekawe, że ta karta się tak objawiła z połową talii. To dla mnie znaczy, że wielu z Was bardzo dużo przeszło, żeby dojść do tej energii. To może o niej opowiem, skoro już się odwróciła i potem będę tasować karty dalej. Jest to karta złotej rybki. Ona mówi o wzroście materialnym, wzroście bogactwa, ale też o wzroście duchowym, osobistym. Także tutaj wielu z Was przeszło dużo naprawdę, <laughs> żeby być tam, gdzie jesteś, emocjonalnie, duchowo, ale też finansowo. Tutaj wielu z Was może dziś świętować jakiś właśnie wzrost swojej działalności w firmie dzięki jakiejś relacji, wzajemnej pomocy. Dobrze, tutaj zobaczymy dalej, ale na pewno jest wzrost z tą złotą rybką, też dla niektórych czuję spełnione marzenie. O, jakiś dodatek <laughs> mamy do złotej rybki, to zaczniemy od niego. Dobra, jak już o, mamy kartę miesiąca, więc mogą być rozważania na temat przeszłości, przyszłości. Zobaczymy. O, okej, no to to też. Dobrze, ciekawie się nam karty pokazują. Tutaj widzę jeden przekaz, tutaj drugi, ale jeszcze złota rybka. Okej, na złotą rybkę spadła karta palca. Ostrzeżenie cię przed problemem, który może dziać się teraz bądź w bliskiej przyszłości. Tutaj tak czuję, skoro ta karta spadła na złotą rybkę, że to już się wydarzyło, że ten problem mógł się dziać teraz, ale ktoś cię ostrzegł i dzięki temu jeszcze na tym dobrze wychodzisz. Tutaj, jeżeli chodzi o relacje prywatne, to czuję, że jeśli był jakiś konflikt, czy jest, albo nieporozumienie, to warto tutaj wszystko dobrze przegadać, wyjaśnić, zobaczyć, jak można, tak jak mi się pokazywało na początku, wzmocnić tą więź, żeby nie było większych problemów w tej relacji w przyszłości. Już tutaj Wszechświat coś Ci dziś pokazuje, nad czym warto popracować i tobie warto, i dla twojej drugiej połówki też warto. Dobrze, co tutaj mamy drugi przekaz? O, i są dwie karty miesięcy. Tutaj coś się mogło dziać w okolicach stycznia, zimy.
tego roku bądź innego. Też mogło być w 2020 dla niektórych, już stara sprawa. Wrzesień mamy też, więc to też mogło się dziać i jakoś dzisiaj powraca ten temat do Ciebie. Też bardziej czuję, że a propos relacji jest tutaj karta smutku rodzinnego, więc to mógł być jakiś konflikt rodzinny, nieporozumienie albo trudne wydarzenie. Tutaj już każdy wie, co się w jego życiu osobiście wydarzyło, ale było to smutne, trudne, nadal jest. I tutaj a propos tego otrzymasz jakąś wiadomość, czy to od członka rodziny, albo jakąś wiadomość z dokumentami. Tutaj dla każdego to będzie troszkę inaczej. Jeśli nie wiadomość fizyczna w postaci listu, SMS-a, telefonu, to też jeżeli masz takie połączenie ze światem energetycznym, możesz otrzymać wiadomość od swoich przodków. Tutaj w otrzymaniu wiadomości od przodków mogę pomóc, o tym powiem na końcu tego czytania, jeśli poczułeś, poczułaś, że to jest wiadomość dla Ciebie. No i teraz jeszcze jeden przekaz. Znowu na temat relacji. Coś, co się działo w okolicach zimowych, grudzień tutaj jest, ale mamy też przecież styczeń w tym czytaniu, więc zima. No raczej czuję, że tego roku no dla niektórych może być innego. Tutaj zobaczysz, jaka jest historia. I ta sprawa dotyczy jakiegoś starszego mężczyzny, starszego od ciebie wiekiem, bądź starsza dusza. No, też może być kobieta, czytanie kolektywne, ale dla większości jest to mężczyzna. I tutaj coś się nie udało z tym mężczyzną. Jest karta niespełnionego marzenia. Czy nie udała się relacja, współpraca, albo nie udało się dogadać ci na przykład z ojcem w jakiejś kwestii. Tutaj coś się nie udało. I dzisiaj bądź przez kolejne 12 dni albo 12 tygodni, tak mi się to pokazuje, bo duża grupa osób, ale dla wielu z Was to będzie dzisiaj, dostaniesz jakąś dobrą radę od kogoś ci przychylnego. Na przykład, jeśli to jest sprawa z tatą, może to będzie rada od mamy albo od brata, siostry. Tutaj to będzie różnie. To nie musi być też członek rodziny, to może być jakiś przyjaciel, bo to jest karta psa. I tutaj widzę to jako radę, ale też jako taką rozmowę, która cię natchnie na rozwiązanie.
Jak tutaj się dogadać z tą osobą, bo mamy kartę, która mówi o tym, że szacunek idzie w Twoją stronę. Czyli ja bardziej czuję, że znajdziesz sposób na to, żeby ta osoba Cię wysłuchała i uszanowała Twoje zdanie, żeby spojrzała z Twojej perspektywy na coś, bo tutaj tak widzę, że ktoś nie potrafi Ciebie zrozumieć, jakiegoś Twojego celu, marzenia. Może na przykład Twój ojciec nie akceptuje Twojej ścieżki kariery, bo sobie wymyślił dla Ciebie coś innego, albo Twojej partnerki, Twojego partnera. Tutaj będzie różnie. Jednak po tej rozmowie z kimś, po tej poradzie znajdziesz sposób i to taki królewski. Wiem, że to może być dziwne sformułowanie, ale tutaj w tym królewski chodzi tylko o to, że właśnie to będzie tak z gracją. Nie żeby się kłócić czy naciskać na kogoś, tylko to będzie w takim duchu naprawdę pokojowym i że nawet ta osoba, z którą będziesz rozmawiać, będzie miała takie wow, co za dojrzałość i każda osoba, z którą o tym porozmawiasz po tym, bo to może być dla Was emocjonujące. Czy ta rozmowa odbędzie się dzisiaj, to już różnie. Dzisiaj jest ten przełom, dzisiaj znajdujesz sposób, dzisiaj albo do 12 dni od teraz, albo do 12 tygodni, tak? Ten grudzień mi o tym mówi. I tutaj Twoje marzenie się spełni i ta osoba w końcu zrozumie, że to też jest jej marzenie, bo to jest ktoś, kto chce, żebyś była szczęśliwy. Jeżeli to jest w sytuacji zawodowej, to na przykład masz jakiś projekt, ale twój szef go nie zatwierdza, nie zgadza się, bo nie uważa, że to się uda, a tobie się teraz udaje go przekonać, znajdujesz dziś sposób albo w tej czasówce, o której mówiłam, i potem to się wszystko uda. Mamy kartę spełnionego marzenia, dwie, bo tutaj i rodzinne marzenie się spełnia, i twoje, więc tutaj też ten brak dogadania się blokował energię, żeby jakieś twoje marzenie szło naprzód, ponieważ ta osoba, z którą na razie nie możesz się dogadać, to jest dla ciebie w jakiś sposób autorytet, ktoś wyżej. I tutaj przez twoje przekonania to było blokowane, ale rozwiązanie tej sprawy, przekonanie tej osoby, czy dogadanie się, znalezienie argumentów, to już tutaj będzie różnie, powoduje zmianę energii w przyszłości. Dzisiaj znajdujesz na to sposób, albo tak jak mówiłam w tej czasówce, którą wspominałam. Dobrze, wow, <laughs> co za przekaz. Teraz jeszcze Twoje słowa mocy. Możesz je powtarzać dzisiaj i nie tylko, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Mamy tutaj intensywne energie.
Dobrze, poproszę o słowa mocy dla nas wszystkich na te 24 godziny. Chociaż to czytanie, no właśnie. Tutaj raz, dwa, trzy afirmacje są, a tam pół talii <laughs> wyleciało, więc naprawdę intensywne energie połączone z różnymi momentami w czasie. To jest bardzo, bardzo ciekawa energia. I teraz zobaczmy słowa mocy na dziś dla nas wszystkich. Pierwsze mówią: niezależnie od wszystkiego, nieustannie krok po kroku posuwam się naprzód. No właśnie, wielu z Was ma takie poczucie zablokowania w jednej z tych spraw, we wszystkich zależności, które z Tobą rezonują, ale pamiętaj, że każdy rozwój to rozwój, idziesz naprzód. Nie wyrzucaj sobie, że coś jest za wolno, nie tak szybko. Kolejne słowa mocy. Świadomie wybieram kierunek moich działań. Tworzę takie życie, jakiego pragnę. No właśnie, tu też z tą starszą osobą może być takie zderzenie. Ja chcę tworzyć życie swoje takie, jakie chcę, a ta osoba uważa, że to nie jest dobre życie, ale to jest twoje życie. I tutaj właśnie jakoś trzeba to rozwiązać. Przyjdzie to do ciebie. I ostatnie afirmacje. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. No właśnie, postaw na swoje marzenia, postaw też na swoje marzenia a propos Twoich relacji, co możesz uzdrowić, też tutaj warto się zastanowić. Kochani, powiedziałam, że wspomnę coś więcej na temat wiadomości od przodków. Jeśli czujesz, że idzie do Ciebie przekaz, to możesz zobaczyć moje czytanie Wybierz kartę właśnie z wiadomością od przodków. Zapraszam Cię też na czytanie Wybierz kartę, z którego dowiesz się, jak poprawić, jak uzdrowić Twoje relacje. Żeby zobaczyć jeden z filmów, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.